Cześć, z tej strony Golden Gold, a to jest Five Nights at Freddy's, ale to będzie proste. Noc pierwsza. Halo?
Hello? Hello, hello?
Cześć, Phone Guy, cześć.
Uh, last week now is a matter of whelming, but I gotta tell you, there's nothing to worry about.
Chica. Oho, dam, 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 no cicho tam, Foxy.
Animatronic characters here do get...
Party time, ale faza.
All right, good night.
Żegnam. Nowa praca w pizzerii Freddy'ego Fazbeara. Zasady. Nie biegaj. Okej. Oho. Siemano. Jedyne co tu nie ma sensu, to że słyszę, jak te roboty się poruszają, podczas gdy stoją na scenie. Zniknął farmazoniarz. Co ty tu robisz? Let's party. No ej. Siemano. Zgubiłeś coś? Albo się zgubiłeś. Dobra, zamknij się. Już? Czwarta jest. Łe. Uważaj. Let's eat. No mnie na pewno nie zjesz, koleżanko. No co ty tam robisz jeszcze, nie? No nasz kurczak jest tutaj, chodź, zrobię z ciebie nuggetsy. Ja się tu zamykam. Jak tam ci życie mija? Jest, noc druga. Halo, halo. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Uh, hello?
Hej.
Uh, it might be a good idea to peek those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Ej, co ty tu robisz? Jaki prędki królik, nie? On se przybiegł normalnie z drugiego końca mapy.
That stuff doesn't come off stage very often.
O kurde!
Camera view. And those blind spots happen to be behind something.
No way.
Uh, not that you would be in control.
Ja cię tu widzę. Fajna muszka.
Uh, talk to you soon.
Trzeba tutaj zwracać uwagę teraz na Foxy'ego, bo on się już może uruchomić chyba. W drugiej nocy, nie? Hej. O typie, serio nie masz nic do roboty i no stać mi tu przed drzwiami, serio. Patrz na swojego kolegę. Grzeczny, stoi na scenie. Zamykam ci te drzwi. Muszę oszczędzać prąd. Ale z nim się nie da oszczędzać prądu. Nie ma. No co tak kampisz przy tych drzwiach? Dobra, mam jest piętnaście procent, jest czwarta. Ej, dobra, jest piąta. Słyszę kroki. Idź stąd. Nie no, Chica, weź. Dobra, Foxy już nie powinien yy, biec do mnie. No, idź. cztery procent. Proszę cię, Bonnie, weź, naprawdę. zero procent. Jest, okej. Noc trzecia. Więc Foxy na kamerze i lecimy. Trzeba też na Freddy'ego tutaj uważać, bo on się tutaj będzie aktywować powoli.
Uh, I'm not implying that They die. That, that, that's not what I meant.
Aha, większość pracowników umiera, zanim dotrze do tej nocy, co ja?
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things are getting real tonight.
Dziękuję, dobrze wiedzieć. Widzę cię. Sorry, out of order. Ciekawe, co ona tam gotuje. Oho, Freddy. No wow, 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 spokojnie. Okej, trzecia. O, Freddy. Freddy Fazbear. Fox jest strasznie spokojny, jeszcze w ogóle ani razu się nie wychylił za tej kurtyny, a jest noc trzecia. Dobra. Nara. No i z czego rżysz? O, Fox. A idź. Hello, my friend. Ej, Freddy, ale to jest damska toaleta, wiesz? Weź, idź stąd. Nie, nie, nie dam ci jedzenia. Mnie nie zjesz na pewno. Mówię ci, zjedz Bonniego. Dobra, ja się już nie ruszam. Ja już... Foxy? Okej. Ja się już nie ruszam, jest. Dobra, udało się. Szósta. Przeszłem trzecią noc. Noc czwarta. Pięć nocy z Fryderykiem, pięć koszmarnych nocy.
Oh, hello. Hey.
Jest prosta gra.
Hey, well, I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
Ktoś się do ciebie dobija, bracie.
Uh, hey, do me a favor, you know.
Mhm.
Oh, no.
Co jest? Ej, to ja posłyszałem jakieś dziwne dźwięki, to nie było z telefonu. Zobaczcie, on tam mi coś mówił, żebym sprawdził po pracy jakieś tam kostiumy na zapleczu czy coś. Zapewne dlatego, że może w jednym z nich będzie się znajdywać nasz instruktor. No cóż, nie skończył on za dobrze. Teraz trzeba mądrze zagrać. Freddy, Foxy i lecimy. Ej, typie, spokojnie. Oho, it's me. Brat biegnie. <laughs> Muszę pilnować Foxy'ego, bo on jak tak będzie lecieć co chwilę, to mi tyle baterii zmarnuje. Freddy. Ty się tu tak nie wychylaj, ziomek, może lepiej, co? Idź. No idź, typie, energii mi marnujesz, dziewięć procent jest piąta. Jest. Mamy co, czwarta noc. Piąta. Dzień dobry, z kim rozmawiam? Może byś się przedstawił? Halo? Yy. Freddy? Um.
Halo, Freddy. O, jeszcze tak cicho zrobiło. Gdzie jest Freddy? Eee... O, widzę cię. Dobra, Fox jest spokojny bardzo, więc chociaż tyle. Jest trzecia i mam czterdzieści dwa procent. Foxy! Serio, teraz, w takim momencie. Eee. Hello? Dobra. Już nie powinien biec. Drugi raz. O, dobra, dobra, Freddy jest coś przy drzwiach. To niedobrze. Dobra, pięć procent. Idź, typie. Oho, zero procent. Jest. Udało się. Piąta noc. Mike Schmidt. sto dwadzieścia dolarów. Noc szósta. Ojoj. Trafiłem z powrotem do pracy na jeszcze jedną nocną zmianę. Ale spokojnie. Żaden dzieciak w robotycznym stroju niedźwiedzia mi nie straszny, czy innego zwierzęcia. Daj się. <clears throat> Trzecia. Czwarta. Okej, okej, okej. Dobra, jest piąta. Wszystko jest pod kontrolą. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Dobra, okej. Tyle. Proszę. Szósta. Szósta. Foxy, nie biegnij. <laughs> Nie, nie biegnie mi, to nie może. Nie ma prawa. Okej. Okej. Szósta. Proszę. Proszę. Musi się udać. Noc Freddy'ego? Haha, <laughs> jest. Udało się. Przeżyłem szóstą noc. Teraz tylko czeka mnie jedno. Jest! Mamy to. Custom Night. Freddy na dwadzieścia. Bonnie na dwadzieścia. Kurczak na dwadzieścia. No i Foxy na dwadzieścia. Okej. Najtrudniejsza noc we Five Nights at Freddy's.
No już! Foxy! Na telefon nie można patrzeć. Zresztą zaraz będzie lecieć. Ej, co tak agresywnie? Spokojnie. No ej. Chica. Oni. <clears throat> Okej, pierwsze i sześćdziesiąt sześć procent, no chyba nie jest najlepiej, nie? Fajnie by było, gdyby już przeskoczyła chociaż ta jedna cyferka i żeby była druga. Okej.
Halo, Freddy? Okej, dobra. Już się bałem, że mi wszedł do biura jakimś cudem. Kurde! No ej. No chyba zmarnowałem trochę tą akcję prąd. Myślałem, że Foxy będzie biec. Kurde, no ten Foxy tak tam stoi, cholera. Ach. Kurde. Już mi ręka zaczyna boleć. No nie gadaj, że w takim momencie, no. Ja pierdzielę. I prąd się poszedł chrzanić, że tak powiem. No dawaj tą piątą już.
Dawaj, piąta. Szybko. Come on. Piąta. Piąta, no, dawaj. Dawaj, dawaj, piąta, proszę. No błagam, weź. Piąta jest. Ajaj, kurde. No proszę. Dobra. Błagam. Proszę, no. Z jedną śmiercią przejść całą grę. Foxy. Nie, Foxy. Błagam. Nie Foxy. Okej. Okej, dobra. Jest szansa. Proszę, szósta, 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 szósta. Już dzień, już słońce. Proszę, naprawdę. Freddy, chwila, daj moment, moment. Moment, Freddy. Graj. Graj tą muzykę, graj. Proszę, szósta. No, jest! Tak! No i wywalili mnie z pracy. Five Nights at Freddy's jeden. Dzięki za oglądanie. Cześć.